Oczywiście, że trzeba zderegulować naszą gospodarkę. Biurokracja, przesadne przepisy, regulacje niszczą przede wszystkim polski drobny biznes i wspierają, faworyzują wielkie międzynarodowe korporacje. Od lat mówimy o zasadzie 2 za 1. Teraz na etapie kampanii wyborczej zarówno Platforma, jak i PiS też mówią o takiej zasadzie, ale co zrobili przez ostatnie 20 lat swoich rządów? Przez te 20 lat wprowadzili ponad 400 tysięcy nowych stron aktów prawnych, więc to jest praktyka ich rządów, że oni regulują, a nie deregulują, tylko na czas kampanii wyborczej mówią zupełnie inaczej. Kolejny problem. Przez tą biurokrację 22% pracowników w Polsce pracuje w sektorze publicznym. Dla porównania w Niemczech 15%, a w Japonii zaledwie 8%. I tam też jest mnóstwo pracowników, którzy by się przydali na rynku. Oczywiście nie ma mowy o podwyższeniu wieku emerytalnego, natomiast należy zachęcać osoby po przekroczeniu tego wieku do tego, żeby dalej pracowały, bo to są najcenniejsi, najbardziej doświadczeni pracownicy. Dlatego postuluję znieść podatek dochodowy od osób w wieku emerytalnym, znieść składki, żeby osoby w wieku emerytalnym traktować tak samo jak obecnie studentów do 26 roku życia.